Alleluja, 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 alleluja. Świadectwo o mnie da Duch Prawdy i wy także świadczyć będziecie. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: nie bójcie się ludzi, nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi, ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Czcigodny nasz Ojcze Proboszczu, kaplanie, nasi tutaj profesorowie, wychowawcy, Panie drogie, pomocniki, anioły wasze, tak? Bo oni pilnują was, czyli nasze anioły stróże, ministranci, chórzyści i drodzy bracia. Dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii nam mówi, jak Ojciec Proboszcz nam czytał, Pan Jezus mówi, żebyśmy się nie bali ludzi. Tak? To jest takie naturalne, że człowiek czasem się boi, co powiedzieć, jak postąpić, tak? Żeby nas nikt tam nie nakrzyczał, Jak my chcemy wyglądać, tak, idziemy gdzieś tam z pokoju do drugiego tam pokoju w gości, no to chcemy się ubrać, bo co? Bo się boimy, że powiedzą, o zobacz, nie umie się ubrać, przyszedł byle jak, tak? I jest zawsze taki strach. Albo y, na przykład chcemy się dobrze powodzić, tutaj zachowywać, bo ktoś może nakrzyczeć, powie, o to, to źle robisz, to nie tak. A o co chodzi z tym strachem? Jeżeli my mamy mieć taką bojaźń Bożą, to tylko z miłości, tak? Na przykład boję się obrazić swojego tu współbrata. Boję się obrazić kogoś tam z sąsiadów. Jeżeli panie nami się opiekują i chcą, żebyśmy byli dobrzy i wdzięczni, to my boimy się ich obrazić. Nie dlatego, że nakrzyczą nas i tam wygonią na noc tam do parku i powiedzą, że będziesz tam spać. Nie, tylko boimy się obra- obrazić, bo ich lubimy, szanujemy, tak? Jesteśmy wdzięczni. Czyli Pan Jezus mówi, nie bójcie się ludzi w takim znaczeniu, że jak my chcemy tam wyglądać przed nimi, jak chcemy po prostu się pokazać, tylko żebyśmy byli szczerzy. A dlatego, bo w taki sposób uczymy się też stawać w prawdzie przed Panem Bogiem. I to, co dzisiaj nam w tą niedzielę Pan Jezus właśnie mówi, takie porównanie. My też tutaj żyjemy na pięknej przyrodzie, latają ptaki, śpiewają nam i Pan Jezus mówi, że my jesteśmy ważniejsi za te ptaszki tutaj. Dlaczego? Bo my się nimi zachwycamy, jak pięknie śpiewają ptaki, jak pięknie na przykład kwiaty wyglądają, tak? Jak pięknie drzewa rozkwitli. Ale my jesteśmy w Bożych oczach o wiele razy ważniejsi, aniżeli te kwiaty, co tu są na ołtarzu. Tak, pięknie wyglądają, ale my w Bożych oczach jesteśmy piękniejsi. Czyli trzeba też pamiętać, że każdy z nas, każdy człowiek, i tutaj i powiedzmy i ja, i drugi, kto jest obok mnie, mamy bardzo wielką wartość w oczach Pana Boga. Czyli musimy takiego człowieka szanować, kochać, pomagać mu, rozmawiać, odwiedzać jeden drugiego, tak? I być po prostu życzliwymi, tak? Być życzliwym. Trzeba się zapytać, może ci coś pomóc, może ci coś doradzić. Tak, to jest bardzo ważne. I w takim wspólnym życiu, tak jak wy tutaj macie, właśnie to jest taka opiekuńczość, że każdy dba o to, aby drugiemu było dobrze. Dlatego dzisiaj ta Ewangelia też nas do takiej dobroci zachęca, a my prosimy Pana Boga, żebyśmy w sercu mieli tą dobroć, mieli miłość do Pana Jezusa i byli życzliwi dla naszych bliskich, dla ludzi, którzy nam pomagają, którzy dbają o nas. I daj Boże, byśmy takie serca mieli i chcieli w tej dobroci również służyć Panu Bogu. Amen. Bóg zapłać wam też za słuchanie.